Akcja Rodacy Bohaterom w województwie kujawsko-pomorskim koordynowana jest przez Fundację Lex Lupus. Jest to już siódma edycja, podczas której zbieramy w szczególności żywność długoterminową, ale także znicze i kartki świąteczne, które następnie trafiają do naszych bohaterów i ich rodzin na Kresach.
Za nami siódma edycja akcji Rodacy Bohaterom. W tym roku w wyjątkowych warunkach, ponieważ pandemia wszystkim nam utrudnia życie. W tym roku również nie, nie obyło się bez drobnych kłopotów i problemów. Pogoda też pokrzyżowała nam szyki, jeżeli chodzi o zwożenie darów. Sam, samo zbieranie w szkołach również było utrudnione, ponieważ wiele klas było na kwarantannach, miały lekcje zdalne, więc tym bardziej bardzo serdecznie dziękujemy szkołom, które zdecydowały się uczestniczyć w tym roku i wspomogły naszą akcję.
Ja bardzo wspieram tą akcję, bo ona jest nie tylko ważna z punktu widzenia pomocy tym ludziom, którzy tam zostali i często są bez środków do życia, ale również tutaj, w Polsce, ma ogromne walory edukacyjne.
Jesteście wielcy, dzieci mają wielkie serca. Bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękujemy.